Ćwiczenie, które będziemy dziś wspólnie wykonywać, nosi nazwę Skanowanie ciała ze współczującym nastawieniem. Wybierz miejsce, w którym możesz się wygodnie położyć, jak łóżko czy podłoga, pamiętając o tym, że Twoją intencją jest rozbudzanie życzliwości i czuwanie, a nie zaśnięcie. Jeśli jednak zaśniesz, może to wskazywać na zmęczenie i potrzebę odpoczynku. Zwracaj więc uwagę na swoje ciało i na jego potrzeby. Jeśli chcesz, możesz wykonać ćwiczenie w pozycji siedzącej z wyprostowanymi plecami. Upewnij się jednak, że nikt ci nie będzie przeszkadzać i że będzie ci wystarczająco ciepło. W razie potrzeby przykryj się kocem. A teraz zamknij oczy i skup się przez chwilę na ruchu przepony w góry i w dół w trakcie oddychania. Uświadom sobie przepływ oddechu przez ciało. Zaznaj uwalniania i puszczania, które towarzyszą każdemu wydechowi. Następnie przez kilka chwil uświadamiaj sobie własne ciało jako całość, granicę skóry, jego masę, oddziałującą na nie siłę grawitacji. Zauważ, w jakich miejscach styka się ono z podłożem, stanowiącym dla niego oparcie.
Połóż teraz dłoń na sercu, by zapamiętać, że chcesz być dla siebie życzliwy. 3 razy odetchnij głęboko, odprężająco, a następnie połóż ramiona wzdłuż ciała. Wyobraź sobie, że twoja uwaga nasycona jest ciepłym blaskiem życzliwości, a potem przenieś ją na palce obu stóp, badając wrażenia, które z nich płyną. Nie starasz się tutaj sprawić, by coś się stało. Jedynie czujesz to, co czujesz. Stopniowo poszerzaj świadomość, tak aby obejmowała podeszwy i inne części stóp. Po prostu doznawaj wrażeń takimi, jakimi one są i staraj się rozluźnić. Wzbudź w sobie uczucie wdzięczności wobec stóp. Tak ciężko na co dzień dla nas pracują, a jednak poświęcamy im tak mało uwagi. Następnie wyobraź sobie, że podczas wdechu wypełniasz obie stopy swoim oddechem, a podczas wydechu wypuszczasz z nich powietrze w przestrzeń wokół nich. Stopniowo przenoś ciepły blask swojej uwagi w górę, do kostek, łydek, kolan i ud. Po prostu doświadczając wrażeń, które tam napotykasz. Stale się upewniaj, że Twoja uwaga jest łagodna oraz przesycona wdzięcznością i szacunkiem dla każdej części ciała. Niech blask Twojej uwagi przeniesie się teraz do pośladków. Zauważ, czy w tej części ciała nie trzymasz jakiegoś napięcia. Jeśli tak jest, to rozluźnij ją za pomocą uważności. Następnie wyobraź sobie, że podczas wdechu wypełniasz tę część ciała swoim oddechem, a podczas wydechu wypuszczasz z niej powietrze w przestrzeń wokół niej. Robiąc wdech, wyobrażaj sobie, że utrzymujesz całą dolną część swojego ciała w polu świadomości, a robiąc wydech, że ją z tego pola świadomości uwalniasz. Kiedy zauważysz, że twój umysł odpływa w myśli, w marzenia lub plany, co często się mu zdarza, po prostu zarejestruj ten fakt i wróć do wrażeń w ciele.
Bez osądzania, bez poczucia, że robisz coś niedobrze. Tak bowiem działa umysł każdego z nas. Następnie stopniowo przenoś swoją uwagę na brzuch, na dolną i górną część pleców, na swoje ramiona, na żebra i klatkę piersiową. Od czasu do czasu przystawaj oraz wzbudzaj w sobie wdzięczność i czułość wobec tej części ciała, którą właśnie trzymasz w swojej świadomości. Myśląc o tym, co dla ciebie robi i jak często tego nie doceniasz. Teraz przenieś życzliwą uwagę na kręgosłup biegnący łagodnymi krzywiznami przez ciało i na punkt, w którym łączy się on z czaszką. Zauważ ciepło i energię w swoich dłoniach. Zaobserwuj, jak czują się twoje ręce, kiedy są odprężone.
Potem jeszcze raz wyobraź sobie, że podczas wdechu wypełniasz tułów swoim oddechem, a podczas wydechu wypuszczasz z niego powietrze w otaczającą go przestrzeń. Następnie stopniowo przenieś blask swojej świadomości do głowy, do szyi, do gardła i twarzy, zauważając wszelkie napięcie w mięśniach wokół czoła, oczu, szczęki i ust. Dostrzeż, jak wrażliwa jest Twoja twarz na temperaturę powietrza w pomieszczeniu. Pozwól swojej twarzy się rozluźnić. Teraz przenieś uwagę z głowy z powrotem do stóp. Tym razem jednak szybciej. A potem zwróć uwagę na swój oddech. Dostrzeż jego przepływ w ciele jako całości. Tak jakby całe ciało oddychało i znajdowało się w ciepłym blasku Twojej świadomości.
Zbliżając się do końca praktyki, ponownie w końcowym geście życzliwości połóż dłoń na sercu i powoli zacznij poruszać swoim ciałem. Pokołysz się na boki, a następnie niespiesznie wstań. To pomoże Ci rozruszać ciało i zmniejszyć jego sztywność. Dopilnuj, żeby za szybko nie wpaść z powrotem w zwykłe tryby swojej świadomości.